Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym odcinku Soku z Jednorożca zajmiemy się czymś innym niż e, wina, cydry, miody. A mianowicie takie coś. Ogórek. Przyszła wiosna, właściwie początek lata. Rynek zapełnił się świeżymi warzywami i moje ulubione, czyli ogórki, z których będę robił ogórki małosolne i tak dalej. Na początek kroki swe skierowałem w kierunku e, niedaleko tam targowiska miejskiego, gdzie przyjeżdżają ludzie z różnych stron, w szczególności z giełdy owocowo-warzywnej i przywożą tam warzywa. Nabyłem o worek trzy kilo, trzy kilo ogórka gruntowego. Eee, prosiłem o wybranie jak najmniejszych ogórków. I teraz co ja z nimi robię? A jeszcze nabyłem drugą rzecz. To jest wiecheć, bo na rynku przybywają czasem... Znaczy, zaobserwowałem dwie rzeczy. Po pierwsze, ci, którzy przyjeżdżają z giełdy owocowo-warzywnej, to mają takie gotowe zestawy, które są e, przygotowane, tam są wszystkie składniki. Widać, że one są cięte na równo, widać, że to po prostu ktoś to robi w jakiejś, nie wiem, fabryce, manufakturze, gdzieś to robią, ale widać, że to jest robota taka, no, prawie seryjna. Ale na rynku przeważnie można też spotkać jakiegoś dziadka lub babinkę, który siedzi sobie na takim malutkim stołeczku, obok ma zielono i składa zestawy. Taki zestaw wchodzi, o, przeważnie jest koperek, znaczy zawsze jest koperek. Do tego zawsze jest czosnek, tu akurat jest duży czosnek przekrojony na pół, ale przeważnie dają też takie mniejsze, małe, świeże te czosnki. Do tego tutaj jest jeszcze chrzan. Eee, ten liść duży to jest kurna chrzan, chyba tak. Do tego, o, właśnie, liść porzeczki, liść czereśni lub wiśni. To jest chyba wszystko, co tutaj jest. W każdym bądź razie, ja to robię tak. Po pierwsze, ogórki myję <clears throat> i dokonuję z nimi operacji takiej, czyli obcinam im dupki i dokonuję nacięcia. O, tu widać nacięcia. Duże ogórki w ogóle przekrajam na pół. I to wszystko ląduje o w czymś takim. To jest kamen, kamionkowe, gigantyczne urządzenie, ale równie dobrze może być plastikowe albo szklany słoik duży. Teraz tak, ogórki nacinam, lądują one tu. To wszystko ciacham na po prostu krótkie plasterki, tak gdzieś. Czosnek to w ogóle kroję na pół, tak żeby był pociapany. Eee, chrzan też nacinam go tak, żeby jak najwięcej smaku oddał. I to wszystko władowuję do tego kamionkowego tego. Do kompletu. Moim celem jest ogórek trzydniowy. Dwu-trzydniowy. Teraz tak, właśnie po to jest to nacięcie, żeby sól szybciej weszła i przyprawy Zielsko. Szybciej weszło do ogórka, szybciej mu smaku nadało. Ja go przeważnie już tak po dobie lubię jeść, ale no dwa, dwa, trzy dni to jest dla mnie optymalny termin. I teraz tak, to wszystko oczywiście wkrajam, wrzucam i teraz trzeba to posolić. Ja na trzy kilo wrzucam jakieś cztery łyżki soli. Tylko że teraz tak, z solą to jest tak, że trzeba pójść do sklepu i zobaczyć tą sól, która jest napisana, że się nadaje do ogórków. Ona powinna być nie, niejodowana, bo normalna sól taka kamienna, która jest, czy tam, a przede wszystkim powiedzieć, że kamienna to raz, dwa, niejodowana. Eee, przynajmniej tak zalecają, bo to do ogórki jest le- ogórek jest lepszy. Eee, co tu jeszcze? Tak, to potem zalewam albo gorącą wodą, albo wrzątkiem. Około trzech litrów na, na, C, na trzy litry ogórków, jakieś trzy do czterech litrów wody wlewam. I to trzeba jeszcze posolić. Solić cztery łyżki na cztery pięć łyżek wsypię. To zresztą to zależy, bo to jest tak, że to trzeba po prostu na smak. Trzeba to wsypać, zamieszać, zabełtać i zobaczyć, żeby ta woda była słona. Nie jakoś tam mega, że wykręca ryj, ale tak, tak pół na pół trzeba po prostu wyczuć, tak? Czy po prostu trzeba sobie to zalać, zobaczyć. Ja robię tak, że po prostu zalewam to, wrzucę w ogórki, za-, zalewam, poczekam gdzieś pół dnia. Próbuję pierwszego ogórka i czuję, czy on mi smakuje. Jeżeli on mi smakuje, zostawiam. Jeżeli nie, to dosypuję trochę soli. To właściwie wszystko. I potem przychodzi ten czas, kiedy bierzesz sobie wieczorem piwo, bierzesz sobie górę tych ogórków i trzy kilo potrafi wchłonąć w dwa dni. Ha! Minęły dwa dni, ogórki wyglądają obecnie tak. O, i dokładnie są po prostu idealne. Raz, jedna sprawa. Przedrtałem się do sklepu, poszukałem e, soli. Okazuje się, że właściwie ciężko jest kupić sól, która jest nie, sol, ciężko jest kupić sól, która jest niejodowana. Mają napisane, że owszem są do ogórku, do ogórków, ale jest napisane, że jest jodowana, więc to moje określenie, że kupić niejodowaną już jakby przestało mieć, no po prostu jej cięż, ciężko ją zdobyć. Teraz tak, z dupkami obcinam obie strony i to chyba właściwie mój zwyczaj, ale tak naprawdę istotna jest ta, ta ciemna strona, ponieważ e, to jest strona, która jest gorzka, ta część ogórka jest gorzka, tak samo ogórka się obiera od białej do, od jasnej do ciemnej. Ciemno się obcina po to, żeby właśnie mieć, nie mieć gorzkich ogórków. Mm, to ja odcinam po prostu tak, bo mi się dobrze robi. E, I teraz jeszcze jedna sprawa związana z tą, z tym wiecheciem, wiechciem zieleniny. Jeżeli nie możecie go kupić lub zdobyć, to w spożywczakach można kupić takie duże worki z wysuszonymi takimi zielskiem całym. Po prostu wystarczy wziąć, wsypać, to jest cała robota. To akurat gro moje upodobanie do gotowców. Mówię, są gotowce. Nie trzeba tego mieć zielonego, aczkolwiek moim zdaniem próbowałem robić na jednym i na drugim. Różnica w sumie, w sumie niewielka, właściwie nie ma różnicy, tak? I tym faktem chciałbym was pozdrowić, powiedzieć, że ogórki są zajebiste.
I w ogóle.